Rojownik włochaty doskonale przystosował się do życia na skale, gdzie często brakuje wody.
Rojownik jest rośliną monokarpiczną. Pod tą tajemniczą nazwą kryje się pewien dość osobliwy sposób życia związany z rozmnażaniem. Otóż roślina, czyli pęd kwiatowy i różyczka liści u podstawy, z której ów pęd wyrasta, po zakwitnięciu i dojrzeniu nasion, do którego przygotowuje się kilka lat, zamiera. Nie znaczy to, że w danym miejscu rojowników już nie spotkamy. W okolicy różyczki, liści, z której wyrósł pęd z kwiatostanem, tworzy się wianuszek drobnych różyczek na drodze rozmnażania wegetatywnego. Przedszkole małych rojowników zasilone zostanie także o te osobniki, które wykiełkują z nasion. Rojownik włochaty to roślina podobna pod względem pokroju oraz przystosowania do siedliska do liczniejszego rojnika górskiego. Najbardziej rzucającą się w oczy cechą są grube liście, które służą do gromadzenia wody na suche czasy. W przeciwieństwie do bardziej znanego rojnika posiada żółte kwiaty i rośnie głównie na wapieniu. Dziękuję za uwagę.